Nowy dzień i nowe postępy w pracy. Chodźcie na górę. Wejdziemy po schodach. O, ten stopień pierwszy jest jeszcze wysoko. Wejdźmy po schodach. Tu już się dzieje. Trochę. Mamy już rozpoczęte i trochę wymurowane ściany szczytowe. Na tej stronie będzie ściana szczytowa, więc ona będzie szła tutaj w tą stronę. Po skosie. Tutaj będziemy mieć spore okno w korytarzu. Ono ma rozmiar sto osiemdziesiąt bodajże na, na sto pięćdziesiąt chyba. Duże przeszklenie. I ono nam zapewni tutaj światło w korytarzu na górze, tak żeby ten korytarz był doświetlony takim światłem naturalnym, dziennym. Już z każdej strony właściwie pierwsze pustaki zostały położone. Tutaj będzie okno, okno trapezowe, o którym gdzieś tam kiedyś mówiłem już wcześniej. Tu jeszcze dojdą, dojdą deskowania do tego okna. No może jeszcze w tym tygodniu to zobaczymy, bo, bo lecą. Lecą z robotą. Tutaj też już pustaki są poukładane. Już zobaczcie, zobaczcie, mamy deskowania pościągane z tych słupów i te boczne wszystkie mamy pościągane, zostały tylko te dolne, żeby jeszcze podtrzymać konstrukcję. One jeszcze pewnie zostaną z nami tak z półtora do dwóch tygodni, aż ten cement lepiej zwiąże, ale no jeszcze do ucięcia będą te wszystkie metalowe pręty, którymi łapali dechy, żeby ich nie rozerwało. Do poucinania albo do powyjmowania, nie wiem jak oni to będą robić, czy będą to wyjmować, czy będą, czy będą to ucinać, nie wiem, będę rozmawiał. A balkonik nie za duży. Tu będzie wyjście z balkonu jedno, drugie wyjście, bo tu będzie ściana działowa i te pokoje będą dziecięce. Na tamtej stronie będzie szedł skos w tą stronę, bo tutaj też mamy szczytówkę z tej strony. Tu jeszcze pójdzie wieniec, ale tu chyba cztery pustaki plus wieniec. Tak jak patrzę, widzę, to tak mi się wydaje, że cztery pustaki tu na tych brzegach i potem będzie szedł wieniec. I oparcie wieźby, ale nie wiem. Musiał porozmawiać, jak to będzie wyglądało, bo nie mam pojęcia. Muszę w projekt zobaczyć, jak to wygląda ten projekt dla mnie, jak dla laika. Nie do końca jest czytelny, nie? Ktoś, kto się na tym zna, to myślę, że nie ma problemu z poruszaniem się po tych, po tych wszystkich rysunkach. Natomiast no, dla mnie to jest czarna magia trochę. Ale się uczę, szybko się uczę.
Przy budowie trochę trzeba. No i spójrzcie. Tutaj mamy już palety położone, a tam jeszcze jest podparcie od spodu, więc ten strop się nie wygnie. Eee, spoko. Mamy trochę spękań na tym stropie. Eee, no tu poszedł beton B dwadzieścia pięć, więc yy, no plus wysoka temperatura, wysokiej klasy beton, no i pęknięcia trudne do uniknięcia są. No a też zaniedbaliśmy trochę pielęgnację w pierwszej dobie, bo nie mieliśmy czasu na to po prostu, ale chyba się nie zawali. Nie przejmuję się tym pierdołami, się nie przejmuję. Są ważniejsze rzeczy, którymi warto się przejmować, niż jakieś takie popękania, spękania. Tutaj mleczkiem, poza, mleczkiem cementowym zalejemy, trochę powstrzykujemy do środka, tak żeby te pęknięcia powypełniało. Kierownik też mówił, żebyśmy trochę te spękania e, powiększyli jakimś dłutkiem, potem wlali mleczka, zatarli na końcu i, i będzie spoko. I tak na to pójdzie jeszcze, jeszcze styropian pójdzie na to i jeszcze wylewka pójdzie, więc a kto by się tym przejmował? Ja się tym nie przejmuję, bo to jak mówiłem, jakimiś pierdołami w życiu nie ma co się przejmować. Warto się przejmować poważnymi problemami, a nie jakimiś tam spękaniami, które występują albo nie występują. No, ciekaw jestem, jak to wyjdzie jutro. No ale tutaj lecą chłopaki, no nie. Lecą szybko, gonią z tematem. Kierownik im pozwolił na wejście już na budynek, więc działamy dalej, lecimy. Znowu mury pną się do góry. Tutaj będą wyjścia na balkon. Tu będzie pokój córki, a tu będzie pokój syna. Tutaj będzie nasza sypialnia i z oknem trapezowym, z widokiem na ogród. No widok może nie powala, ale słuchajcie, jest zielono, spokojnie, będzie fajnie. Tutaj mamy drugą ścianę szczytową i tu będzie duże okno. Tu będzie duże okno na cały korytarz, bo właściwie od okna do okna będzie korytarz. Tutaj od schodów będzie sto dwadzieścia centymetrów chyba korytarz miał szerokości, bo schody to są, to jest seteczka, o ile mnie pamięć nie myli. No i tutaj sporo będzie jeszcze miejsca z boku, tu jakąś barierkę zamontujemy, bo tu będzie szła ściana działowa oddzielająca, oddzielająca część tą rekreacyjną z pralnią, która będzie tutaj, z częścią gościnną, która będzie tutaj, bo tu jeszcze będzie jeden pokój.
No i tutaj będzie okno też trapezowe na te zabudowania, które są po przeciwku, które są naprzeciwko. No to zadaszenie nad tarasem, trzeba będzie jakoś ogarnąć je. No i tak to wygląda. Dzisiaj nic nie robili chyba. A, natomiast całkiem sprawnie to idzie. Całkiem sprawnie to idzie. To okno będzie też fajne, bo to jest sto osiemdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Trochę je zmniejszaliśmy, bo ono było, ono było do samej podłogi. Ale nie chcieliśmy tutaj takiego okna do podłogi. Chcieliśmy, żeby się zaczynało tak na wysokości kolan mniej więcej. No jak staniemy tutaj, jak dojdzie, to jeszcze dojdzie tutaj jeszcze styropian, wylewka to będzie, bo to jest chyba szesnaście centymetrów. Eee, jeszcze dojdzie szesnaście centymetrów, styropian, wylewka i tak dalej, ogrzewanie podłogowe. Więc tutaj jeszcze trochę nam się podwyższy to wszystko, no ale no, idziemy do przodu. Powolutku do przodu. Może jeszcze e, z końcem lipca zaczną nam robić wieźbę. No i w sierpniu to już dach. I żegnamy się z tą ekipą, którą mamy. I zaczynamy w większym stopniu działać sami. Natomiast na ten rok już dużo nie zrobimy. W planie mamy jeszcze tylko zrobić elektrykę w tym roku. Jeszcze pewnie rekuperację będziemy robić. I hydraulika chyba jeszcze ogarniemy, który nam tu porozprowadza te wszystkie, te wszystkie różne przyłącza wewnątrz domu, tak żebyśmy na wiosnę mogli albo jeszcze zimą spokojnie sobie poukładać styropian na podłodze, folię, izolację poziomu, potem styropian, potem, potem podłogówkę. Podłogówkę też może sami rozłożymy, tylko przyjedzie ktoś to spiąć nam. No i potem, no i potem do wylewek kogoś weźmiemy. Do tynków też kogoś trzeba będzie wziąć, bo sami tego nie zrobimy. Moglibyśmy pewnie powoli, ale to <laughs> nie będziemy, nie będziemy mieć na to czasu, więc weźmiemy kogoś do tynków. No a potem już z ojcem będę wykańczał ten dom. Ojciec, ojciec pracuje w budowlance, zajmuje się remontami, więc wykańcza wszystko właściwie, kładzie również styropian, potrafi robić elewację, więc tam zaoszczędzimy. Tu, gdzie mieliśmy wydać sporo pieniędzy, to już wydaliśmy, no bo tego nie byliśmy w stanie sami zrobić, nie mamy w rodzinie żadnych kompetencji takich e, stricte budowlanych w zakresie wznoszenia budynków, natomiast potem już e, będziemy działać sami. Teściu elektryk, więc elektrykę zrobimy sobie samodzielnie z teściem, tylko potem weźmiemy jakiegoś majstra, który Przyjdzie, zrobi pomiary tego, wpisze się do dziennika, podziękujemy mu, rozliczymy się. Eee, no i to tyle chyba. Słuchajcie, no więcej nie mam nic do dodania. Czekamy, aż się zacznie dziać więcej i będziemy doklejać do materiału. Kolejny dzień i kolejne nowości. Wchodzimy do domu. Powoli już można tak mówić. Schodami do góry. Opa. Spójrzcie na to. dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I dzisiaj panowie wylali nam wieniec, wbili szpileczki. Mamy przygotowane okno trapezowe, też zalane betonem. Z nim trochę było kłopotów, bo pani projektant źle przeniosła wymiar tego okna, bo to okno zmniejszaliśmy. W projekcie ono dochodziło właściwie do ścianki tej kolankowej. To było dwadzieścia pięć centymetrów było i od razu było okno. My sobie to okno zmniejszyliśmy. Tu miała być, miał być odstęp siedemdziesiąt pięć centymetrów, a pani projektant w projekcie naniosła dziewięćdziesiąt pięć, co skutkowało tym, że nam to okno nie licowało się z bramą garażową, a o to nam chodziło. Nasze niedopatrzenie, bo nie dopatrzyliśmy tego w projekcie. No i tak, e, i tak panowie wczoraj e, przygotowali deskowanie pod te dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, ułożyli zbrojenie i dzięki Bogu, że przyjechałem wczoraj zobaczyć, co tu się dzieje. Pomierzyłem i kazałem to demontować. Demontować e, tak, żeby ta, żeby to okno było trochę szersze i żeby ten mur miał siedemdziesiąt pięć centymetrów, bo na dole ten mur z bramą ma też siedemdziesiąt pięć i zależy nam na tym, żeby to okienko na górze licowało się równo z bramą garażową. Udało się, w porę zareagowaliśmy.
I dzięki temu uniknęliśmy potem prawdopodobnie kosztownych przeróbek, które by nas czekały. No bo to okno by wyglądało źle, gdyby e, ta ścianka tutaj miała dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Teraz Wam pokażę z dołu jeszcze, jak to wygląda. No ale tak, ścianki kolankowe wszystkie są wylane, szpile wbite, mamy szczytówki też wykończone. W sobotę zaczynam działać z oknami samodzielnie. Będę zaciągał klejem, wtapiał siatkę tam, gdzie jest to konieczne, pewnie, pewnie na, tutaj na dole. Tutaj też kościółek mamy, piękny kościółek. No w tym projekcie jest sporo kościółków. Wykonawca, wykonawca podśmiechiwał się z nas e, cały czas, że mamy kościółki na cztery strony świata. No bo mamy jeden kościółek, mamy drugi kościółek, ten na południe, trzeci kościółek na wschód, przepraszam, na północ kościółek, ten na wschód, ten na południe, no i ten, który pokazałem przed chwilą, na zachód. E, kościółków tyle, że możemy się modlić w każdą stronę świata. No, zejdziemy na dół. Pokażę Wam jeszcze od zewnątrz, jak to wszystko wygląda. To okno też zmniejszaliśmy, mówiłem gdzieś w wcześniejszym materiale o tym. Ono było do podłogi praktycznie, zmniejszyliśmy trochę, żeby się od kolan zaczynało. Częściowo już jest strop rozdeskowany. Jeszcze jest bałagan, mają wszystko sprzątać przed weekendem i w weekend. Mamy już stemple pozdejmowane, szalunki ze stropu też gdzieniegdzie są pozdejmowane, jeszcze okna zostały, podtrzymuje się. E, tutaj jeszcze będzie ścianka do naprawy, ale to przy działówkach, bo tu nam wyrzuciło, wyrzuciło nam e, tą ścianę podczas wibrowania. E, no i trzeba było dostawić pustaki i one się nie zgrały. E, no i trzeba będzie, trzeba będzie to wyciąć i dzięki temu będziemy mieć o pięć centymetrów szerszy ten otwór przejściowy. No i to jest spoko, bo e, zawsze więcej miejsca, dojdą jeszcze tynki i tak dalej, to się trochę i tak zmniejszy. Tutaj też deskowanie zdjęte, jeszcze przy oknie zostawione tym narożnym. Tu już okno mogę wykańczać. E, tutaj też e, już będę mógł z bramą garażową lecieć, z tymi drzwiami też, z tym oknem też będę mógł lecieć. No słuchajcie, no jest, jest sporo zrobione. Tutaj mamy beton, pewnie będę go musiał potem skuć, no bo tu tędy będzie szła kanaliza w tamtą stronę, więc będzie mnie czekało kucie, no ale to wykuję sobie i, I gdzieś to zarzucę. No i słuchajcie, no i tak. No i to okno będzie się licowało tutaj z tą bramą, czyli tędy będzie szło. Ma być na równo. Wierzę im, że tak zrobili, bo wczoraj mieliśmy burzliwe wieczorem rozmowy. Ściągałem wykonawcę przed dwudziestą na budowę, żeby, żeby to korygowali z rana. Mam zapewnienie, że to się udało, więc zobaczymy, jak to rozdeskują. W przyszłym tygodniu prawdopodobnie już będzie szła wieźba, bo ona już się wycina od jakiegoś czasu. Czekamy, aż się wytnie, aż ją tutaj przywiozą. Wieźba, potem dach. Dach już też zamówiony, dachówki już są zamówione. Postawiliśmy na dachówkę betonową. Z czasem się okaże, czy to dobry wybór. Dużo ludzi narzeka, że mchem zachodzą, no ale nic nie jest wieczne. My to, ja też mam takie podejście, że w razie czego wezmę jakąś firmę, która wejdzie i to umyje. Z drugiej strony też kościółek. Tutaj będziemy mieć sypialnię. W tym kościółku duże pomieszczenie z oknem trapezowym. Okno będzie dzielone na trzy. Tutaj będzie też H S dzielony na trzy, więc to się też będzie fajnie zgrywać nam. Tutaj też się to okno na dole licuje z tym oknem na górze. Więc to będzie estetyczne. Tak nam się wydaje. Projekt wygląda na wizualizacjach bardzo fajnie. Nam się podoba, nie każdemu musi, bo, bo to też nie o to chodzi. Każdy podejmuje swoje indywidualne wybory. No i słuchajcie. Jak tu będzie posprzątane? Jeszcze raz taki rzut zrobię tego wszystkiego. Garaż też jest bardzo przestronny. Duży garaż, on jest dwustanowiskowy, ale tutaj będziemy parkować tylko jednym samochodem. Będzie trochę rupieciarni plus jedno, jedno auto. Drugie auto będzie tutaj przed domem przetrzymywane, no chyba że, chyba że jakąś zimą będziemy parkować dwa, ale zobaczymy. Nie chcieliśmy garażu jednostanowiskowego, bo w naszej opinii te bramy garażowe do garaży jednostanowiskowych to jest jakaś pomyłka. Eee, zmiana samochodu na większy no, może być problemem. Eee, zdecydowaliśmy się na garaż dwustanowiskowy po to, żeby nie budować jakiś szopek na ogrodzie, jakiejś konstrukcji, jakichś e, narzędziowni e, i tak dalej, bo, e, bo nie chcemy tego, nie podoba nam się to. Wszystkie sprzęty, kosiarki, jakieś inne rzeczy będą przechowywane w garażu. Tu będzie sporo miejsca w tym garażu. No i tak, i tak to wygląda, słuchajcie. Jeszcze trochę jest do, do, do rozdeskowania elementów. Natomiast mają to panowie sprzątać. Dookoła też jest niezły burdel, a jak to na budowie, nie?
Jest burdel, jest pełno śmieci. Te śmieci też mają być zabrane przez wykonawcę, bo tak mieliśmy ustalone w umowie, że po budowie oni sprzątają i zostawiają taki stan, jaki zastali, plus dom. Plus dom, a więc wiadomo, że trawy nie posieją, bo też <laughs> nie oczekujemy tego od nich, ale, ale te wszystkie bambetle stąd znikną. Zrobi się porządek, będziemy mogli sobie to trochę zgrabić, wyrównać te śmieci, posprzątać tutaj, bo e, my z tej działki korzystamy na co dzień, tak jak widzicie, dzieciaki biegają rekreacyjnie, wykorzystujemy tą działkę, górka wstydu, będzie trzeba się nią zająć, pomyślimy, co z nią zrobić, będę pewnie musiał jakiegoś koparkowego wezwać, żeby ją nam porozrzucał jakoś tak sprytnie, żeby dołożyć gdzieś po, po jakieś dwa centymetry i uzupełnić te ubytki. No wiadomo, tam gdzie będzie taras, to jakąś pospółkę zamówię, żeby podsypać. I o, jest kierowniczka budowy, inwestorka, kierowniczka, uśmiechnięta, zawstydzona, próbuje się schować.
Próbuję wziąć kluczyki.
<laughs> Kluczyki próbuje zabrać. Dobra, słuchajcie. Tak to wygląda. Kawał chałupy wyszedł. Jak te wszystkie stemple pozdejmowali, to naprawdę tu się zrobiło dużo przestrzeni. Dużo przestrzeni. Tu będzie szła jeszcze działówka od tego, od tej ściany. Tam będzie gabinet. No ale tutaj jest sporo miejsca. Tu jest naprawdę sporo miejsca. Z kanapy do kuchni, do lodówki, po browara, no trzeba będzie trochę tych metrów zrobić. Żartuję sobie oczywiście. Z tym alkoholem pamiętajcie, rozsądnie, bo alkohol to zło.